Hej Wam, to ja TMR, no i dziś recenzja Jaspera z firmy Copperfox. Jak widać, jest on tutaj w wersji second, czyli tej takiego gorszego sortu, którą można sobie skupić, że tak powiem, taniej niż normalnie. On miał być maść jeleni z jabłuszkami, delikatne jabłuszka tutaj widać. I tak, jest to moja właśnie pierwsza recenzja, jeśli chodzi o Copperfoxa. Copperfox ogólnie to są takie modele limitowane, jeśli chodzi o każde malowanie, są dużo droższe od Breyer i są także z innego materiału. Brzmi to troszeczkę dziwnie. Jest taki nawet inny w dotyku, taki nie wiem jak to ująć, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Ale tak, jeśli chodzi o sam model, jest on przedstawiony właśnie w galopie, jak widać, takim trochę dziwnym. Jest on ogromny, naprawdę jest duży. Jest większy od Breyerów. Trat oczywiście. I tak ogólnie nie patrzcie tutaj na różne wady tego typu, bo właśnie to jest zasługa tego, że jest sekondem. I po prostu tak to wygląda. Jest całkiem źle pomalowany, po prostu strasznej jakości. Naprawdę dużo będę musiała się nad nim napracować. Kopytka ma w miarę wyrzeźbione, chociaż dziwnie to wygląda. Koń ma naprawdę duży łeb w porównaniu do na przykład innych Breyer. Cóż mogę jeszcze o nim powiedzieć? Nie wiem, jak jest z trwałością materiału, bo nie rzucałam nim, ale wydaje mi się, że mogą być troszeczkę bardziej delikatne od Breyer, ale no nie jestem pewna, bo nie mam zamiaru sprawdzać tego, gdyż no dotykając tak ten materiał, przynajmniej tak mi się wydaje, że są takie bardziej kruche, można by powiedzieć. Ogólnie koń wszystkie szczegóły ma wyrzeźbione, typu właśnie kasztany z przodu i z tyłu, zmarszczki, tutaj mięśnie, więc jeśli chodzi o to, to naprawdę jest na plus, że wszystko jest tutaj wyrzeźbione. I nie podoba mi się bardzo w jego pysku te kości tutaj. One wyglądają jak u Cruelli Demon po prostu z botoksem troszkę. Albo implanty takie, jak kiedyś miała Lady Gaga. No spójrzcie na to, jak to odstaje. <laughs> Ja na pewno będę to redukować przy robieniu jego, bo nie zdzierżę tego. No po prostu nie. Nie może być czegoś takiego. Ale ogólnie no Jeśli chodzi o proporcje, o właśnie detale, jakieś zmarszczki tutaj nawet widać na szyi, mięśnie, wszystko jest naprawdę bardzo ładnie tutaj zachowane, więc myślę, że jeśli chodzi o customa, to będzie wyglądał naprawdę fajnie. W tym stanie jest on wart może 250 zł. No tak, maksymalnie. Oczywiście w przeliczeniu, bo tak. Ale jak pomaluję, to to będzie więcej warte niż taki no wersji, nie wiem jak się nazywa, first, na pewno nie second, tylko tej takiej no już dobrej jakości, że tak powiem, to będzie troszeczkę więcej warty. I u mnie będzie maści kardryszowatej z Sabiną, więc będzie zabawy, oj, będzie z woskowaniem tutaj jego. On akurat u mnie nie zostaje, bo mi osobiście się nie podoba, ale no spójrzcie na jego detale. Ogólnie nawet tutaj w świetle się odbijają te mięśnie, nawet zmarszczki tutaj wszystkie widać. Naprawdę to jest bardzo fajne. Jeśli chcecie Copperfoxa, no to w sumie czemu nie, tylko nie bierzcie tego sekonda, bo to jest masakra. No chyba że potrzebujecie właśnie na customat, no to jak najbardziej. Ale no na półkę to w tym malowaniu po prostu nie za bardzo. Jeśli chodzi też o malowanie samego Jaspera, no to mi osobiście w ogóle ten odcień się nie podoba. Lepiej zainwestować w jakieś inne malowanie. Toby jest dużo ładniejszy. Na pewno tam jeszcze jeden był, ale no na pewno nie tego. Bo same kolory są takie no niefajne, tak samo to cieniowanie na pysku, chociaż nie wiem, czy to nie zależy od tego właśnie, że jest sekondem, ale no ogólnie no w sumie to <laughs> rzecz gustu, tak jak wspominałam wcześniej. Ale no jeśli Wam zależy na realistycznym, dużym modelu, to jak najbardziej polecam. Ja jeszcze w sumie nie wiem, co mogę o nim powiedzieć. Czy ma jakąś tutaj, no niby tutaj, no ma logo, w sumie jest to wałach. Ma tutaj logo Copperfoxa na nóżce, tak samo jak Breyer właśnie po boku. I no jest także pusty w środku. Tak samo jak Breyer. Nie jest tak, że jest pełnym modelem, absolutnie. Jest pusty, dziurkę gdzieś na pewno ma. Nie spojrzałam w sumie. Aż poszukam. Tak, ma między nóżkami tutaj, w przeciwieństwie do Breyerów. Widzicie? Tam, o, tam centralnie w tym rogu tam. Tam jest właśnie dziurka. Breyery mają zwykle, znaczy zawsze mają na pysku albo w chrapie i to wygląda no nieestetycznie. Tutaj jest fajnie schowana. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!